Uwaga na korzenie i pnie. I lecimy sobie w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Tutaj warto przyspieszyć. Up, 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 up. Wierzę w was. Wierzę w was. To jeszcze nie koniec. Na prosty kręgosłup. Przeciągnął już tira, zjadł samolot, została jeszcze tylko opona. Witam Was serdecznie. Dzisiaj robimy wspólny trening z Aśka?
Marek. Paweł. Kamil. Łukasz. Łukasz. Grzesiek.
A jest to pętla lekkiej XC, w zasadzie lekkie MTB. Pętla powinna zająć Wam od 10 do 14 minut. Dzisiaj przynajmniej moim celem będzie jazda wytrzymałościowa, czyli będę jechał pod progiem, nie będę odpoczywał, nie będę pełnej restytucji robił na prostych, a pod górę będę robił mocniejsze podjazdy, czyli trochę takie interwały over-under. Cały track do ściągnięcia macie w opisie, żebyście mogli tutaj pojeździć. Za tydzień robimy XC.
A, no jest kolega właśnie.
Tak? Aha, no to ruszamy, dobra. Mamy dzisiaj piękną pogodę. Zaczynamy od lekkiego zjazdu, na którym niewiele można zyskać, więc tak naprawdę lepiej odpocząć, bo on jest zbyt łagodny, żeby tutaj cisnąć mocno, bo prędkość jest wysoka i trzeba tutaj też uważać na korzenie, na nierówności. Tutaj warto się rozpędzić i troszkę sobie odpocząć. I zaraz, uwaga, biegacz. I zaraz będziemy wjeżdżać w wąską ścieżkę. Na tej ścieżce można już się pobawić trochę technicznie. Będzie lekki podjazd. Uwaga, w prawo. No i tutaj mamy flow i ścieżkę. Uwaga na korzenie i pnie. I lecimy sobie w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Tutaj warto przyspieszyć, tak żeby mieć jeszcze pęd na górze, bo jeżeli się nie przyspieszy, no to trzeba wtedy mocno zredukować i tutaj warto troszeczkę więcej siły włożyć na samym dole podjazdu, który jest bardzo krótki. Uwaga, pieńki. No i tutaj dalej jedziemy wąziutką ścieżką. Mamy dzisiaj takie słoneczko piękne. Mgła już opadła. Czekam, czy wszyscy są. Tę pętlę można robić w dwie strony. My robimy teraz wersję moim zdaniem łatwiejszą, dlatego że najtrudniejszy, stromy i długi też podjazd robimy z góry, a będziemy go wyjeżdżać w drugą stronę łagodniejszymi, dłuższymi podjazdami. No i tutaj mamy bardzo fajny zjazd, zakończony zakrętem 90 stopni w lewo. Tam się robi stromo, nabieramy prędkości i znowu 90. Tutaj w lewo.
Dobra, wszyscy widzę są. Uwaga na korzenie, ale tu się nic nie dzieje ogólnie. Wszystko tutaj jest bardzo krótkie. Podjazdy są krótkie, zjazdy są krótkie. No i zwłaszcza w tym kierunku właśnie jadąc mamy teraz łagodny, długi podjazd. Tutaj fajnie można wziąć sobie szeroko zakręt w lewo i długa, prosta, ale ona wcale nie jest płaska, bo ta płaska, prosta ma, ile ona może mieć? 4% nachylenia i trzyma. Trzyma i będzie troszeczkę bardziej stroma ku końcowi. Wszyscy są? A nie wszyscy są. A, okej. Może trzeba... Ale serio, tak? Łańcuch spadł?
Zostawiliśmy ją tak.
A, to wołajcie, no. Okej. Asia też jest? Dobra. No, żeby nie musieli gonić, bo to rozgrzewkowa pętelka. No, ja na przykład dzisiaj będę sobie jechał tutaj mocno, ale nie tempem wyścigowym. A na podjazdach tych krótszych będzie zaciąg. No właśnie na tego typu podjeździe można się trochę pogubić, bo jeżeli przyciśniemy na początku za mocno, na pewno trzeba będzie za to zapłacić później, bo on skubaniec po prostu trzyma. Trzyma i denerwuje. A zakwaszone nogi pod koniec już nie będą chciały kręcić. Więc tutaj trzeba odpowiednio dobrać sobie tempo. Jest cała ekipa. Zrobimy tutaj dzisiaj na koniec szybką pętlę. Będziecie chcieli się pościgać na Stravie. Tu jest fajny podjazd do robienia, stromy, ale też krótki. Jego nie robimy, nie ma go na tej pętli. I co, takie niby nie pod górę, a jednak pod górę. No. To chyba najgorsze dla biegaczy jest, z tego co mi opowiadają na maratonach. No i to będą takie ścieżki maratonowe, czyli lekko z góry, lekko pod górę i co jakiś czas mocniejsze depnięcie. Tu bierzemy zaraz zakręt w prawo i potem znowu w prawo. Uwaga na korzenie.
No i na takich płaskich będę próbował odrobinę się zregenerować, ale odrobinę się zregenerować to znaczy jechać pod progiem, jak najniżej pod progiem, zachowując możliwie jak najwyższą prędkość. Tutaj w prawo znowu. I tutaj zaraz redukcja i ostro w lewo. Tutaj. I uwaga, piasek. Ciach. A tutaj nie wiem dlaczego zawsze się ocieram kierownicą o drzewa, bo jeszcze mam nieuciętą kierownicę, ale już niedługo. Tu się ocieram. <laughs> I tu się ocieram. Nie wiem, wąsko tu nie jest, ale jakoś mi to nie pasuje z szerszą kierownicą. No tu trochę tak wytelepie tyłek, co w ogóle nie przeszkadza, jak sobie jedziemy teraz. A jak już się jest trochę zmęczonym, to wkurza strasznie, bo nie da się pedałować tak efektywnie, jakby się chciało. Taki się drą. Tutaj przecinamy przecinkę. Dojeżdżamy do drugiej dzielni Zielonej Góry, która w sumie to nie wiem, jak się nazywa. Uwaga na gałąź tutaj. No i zaraz będziemy mieli krótki podjaździk. On zajmie może 30 sekund, ale... O, sorry. 30 sekund, ale kurczę, po tych korzeniach na górze naprawdę można się czuć wypompowanym. Ile mamy? Mamy 6,55, 7 minut. No to zostało, no to mamy ponad połowę zrobioną w tym momencie. I połowę wysokości w prawo, połowę wysokości mamy już nadrobione po tym zjeździe bardziej stromym. Znowu mamy przecinkę. Tutaj zahaczałem w zasadzie o 3 dzielnice chyba Zielonej Góry, jeśli dobrze kojarzę. I tu będzie zaraz ścieżką w lewo. Tak, i jak tu skręcimy w lewo, to nie pierwsza ścieżka w lewo, tylko druga w lewo. I ja tutaj będę robił mocniejszy zaciąg. W lewo i redukcja. I korzenie. I tutaj jak się chce pocisnąć, to w hardtailu tylne koło wesoło sobie podskakuje na korzeniach.
I tu będziemy zaraz w najwyższym punkcie pętli i parku zarazem. Tutaj mają zielonogórzanie z wyższych pięter bloków widok na całą Zieloną Górę. Przepięknie. I tu jest najlepszy element do złapania oddechu. Jest lekko z góry, płaska nawierzchnia. Oczywiście uważamy tylko na pieszych. Tu rower się chętnie rozpędza w prawo, w prawo. Tutaj znowu będzie w prawo. Uwaga na auta z lewej. Nic nie jedzie wolna. Super. I tu wjeżdżamy na fragment przepięknej ścieżki zdrowia. Brawo dla budowniczych. Korzystałem zimą i będę na pewno korzystał. Tutaj można trochę się rozciągnąć, wyciągnąć plecy. I ciśniemy zaraz w lewo, dalej w ścieżkę zdrowia. Tu jest jeden bardzo łatwy, fajny element, na którym można sobie poćwiczyć. To jest zeskakiwanie z roweru. Zrobimy jego fragment. Uwaga na pieńki. No jesteśmy na ścieżce zdrowia. Mamy teraz, jak widzicie, zjazd. Rower dosyć chętnie zwalniamy. Coś się stało? Okej. W porządku. No a ścieżka zdrowia tutaj naprawdę polecam. Można tyle fajnych ćwiczeń tutaj porobić, żeby każdy wiedział, gdzie jest. No i tutaj jest wąwóz. Jaki on jest piękny. Nie wiem, jak on powstał. Czy to jakiś mały mikrolodowiec tędy przeszedł, ale wygląda to super. Co mówisz? Są, dobra, dobra. Okej. I teraz uwaga, bierzemy wąwóz, tylko kawałek go zrobimy. W prawo i od razu w lewo. I tutaj trzeba uważać, żeby zamortyzować o to. Bo tu się robi przyspieszenie 9G. <laughs> No i w prawo. A można oczywiście sobie zrobić tego więcej, bo dla biegaczy to jest właśnie wyznaczone i powiem wam, że tak daje po łydach, że jak robię ostatni, wychodzę na górę, to już ciągnę nogami. No i teraz mamy znowu z góry ścieżkę, która będzie zakończona ostrym zakrętem w lewo. Więc to jest bardzo dobra okazja, żeby poćwiczyć sobie wchodzenie w takie ostre zakręty, których jest pełno na ścieżkach, nie tylko w lesie, ale też na zawodach MTB. Uwaga, 100 stopni w lewo.
Cia. I tutaj blokada amorka i trochę na stojąco można sobie popykać. I zaraz będzie przedostatni podjazd, bardzo przyjemny. I właśnie na tym podjeździe można się świetnie nauczyć, gdzie warto naprawdę dać siebie wszystko, żeby prawie że z rozpędu podjazd wziąć. To będzie ścieżka tutaj w prawo, uwaga. I tu warto się rozpędzić, żeby sobie o coś takiego zrobić. Jeżeli się nie rozpędzisz, rower zwalnia na tyle, że trzeba mocno redukować. I tak naprawdę więcej nas to będzie siły, energii kosztowało. Tu jeszcze pamiętajmy, że mamy tempo rozgrzewkowe. Teraz mamy kawałek płaskiego i będzie ostatni podjazd, na którym na tej pętli można najwięcej zyskać, najwięcej stracić. Otwieramy amor. No, ale tutaj jest moment, żeby oddech złapać. Czyli odległości pomiędzy podjazdami są takie, że jeżeli się chce, można całkowicie odpuścić na prostej, tak jak tutaj, żeby się zregenerować na tyle, żeby podjazd walnąć ostro z turbo. Tutaj cały czas rower jedzie sam. Jedziemy wzdłuż cmentarza i uwaga, będzie w prawo. Tu już byliśmy dzisiaj. W prawo. I między drzewami. Pach, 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 pach. I tu trzeba odpowiednio wylawirować, zwłaszcza jak się wchodzi w ten zakręt, żeby nie wejść ze zbyt dużą prędkością, bo wtedy trzeba bardziej przyhamować, niż wtedy, kiedy się wjedzie z niższą prędkością i ładnie się ominie te dwa drzewa. I za moment będzie podobna sytuacja. Tu już jedziemy pod górę, ale jeszcze lekko. To nawet jak się jedzie na rowerze, wydaje się, że jest jakoś tak stromie, jakoś tak nogi takie mocne, bo tu jest leciutko. I tutaj uwaga, w prawo, pyk, zakręcik ciach. No i tutaj już jak chcecie, można cisnąć na siedząco, można petardę walnąć na stojąco. No i ten szczyt nie będzie chciał się pokazać za szybko tutaj. Ja zazwyczaj robię z 1/3 tej końcówki na stojąco i resztę już dojeżdżam na siedząco. I w zasadzie teraz już mamy dojazd do mety.
I tu już bezproblemowo. Zakręt w lewo. Można go wziąć dużą prędkością, tu się nic nie dzieje. Jest szeroko. No i tyle. Zapraszamy Was na pętlę MTB Raculka. Link jest w opisie. A my rozpoczynamy trening. Jedna pętla zrobiona, a długość 3,5 km. Równe 3,5 km i meta między pniem a drzewem, bach. I teraz depczesz, depczesz. O, twardo masz. O, dobrze, dobrze, dobrze. No tutaj na samej górze już tak trzeba przekręcić, nie? Elegancko. W lewo, w lewo, w lewo. <laughs> Niby nic ta górka, co?
No właśnie tak niby płaska, tak ciężka.
No, nie można odpuścić. Korzenie są wkurzające, nie? Im szybciej się jedzie, tym bardziej podbijają. Tyłek w górę. Krosno Odrzańskie Team. Sponsored by Red Bull. <laughs> I ciach, nie no. Bez problemu. No nie zdołałem cię dogonić.
Dwa razy pokiełbasiłem trasę, musiałem nadrabiać.
Up, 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 wierzę w was. Wierzę w was. To jeszcze nie koniec. Jeszcze 60 metrów. Jeszcze 60 metrów. Up, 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 up. Up, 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 up. Yeah! Yeah! Na prosty kręgosłup. Jeszcze 20 metrów, jeszcze 20 metrów. Przeciągnął już tira, zjadł samolot, została jeszcze tylko opona. Nie, no widzę, że te opony to tak na śniadanie. Uuu. Brawo.
No, także no. <laughs>
Dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, Szaju.
Ja się też ze wszystkimi pożegnam. Widzimy się,
Już?
Do następnej razy.
No, do następnego.